Dobra, cześć, witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku z Call of Duty cztery. A od razu y, bardzo was przepraszam za to, że po prostu tego odcinka w ogóle y, filmu z Call of Duty cztery nie było aż jeden miesiąc. Mnie też to bardzo zdziwiło, ja myślałem, że to jakieś dwa tygodnie czy coś. A tam patrzę, a tak właściwie to mój kolega Nek, już go pewnie znacie, bo nagrywałem z nim i nagrywam dalej, tylko jakoś ostatnio czasu nie mamy. Yy, że powiedział mi, że ma, że jeden miesiąc temu był odcinek z Call of Duty cztery i od razu sobie pomyślałem, że dobra, ten, rozłączam się, bo idę nagrywać Call of Duty. No i tak jakoś wyszło, że teraz właśnie nagrywam. Oj, granacik, granaciki dwa. Au! Au! Co to kurna było? Widzieliście? <laughs> Chyba do tego slow-mo zrobię. <laughs> Zamknij się! Ty też? Ty też. Ty też. Gdzie te telewizorki są? Dobra, dobra, lecimy. Sorry za lagi. Wow. Lo lodziki, ludziki. Au! Fuck you, no. Dziękuję. No patrzcie, ile tego bydła tu jest. Fuck you. Ty gównie jeden. Jesteś ranny, znajdź kryjówkę. No jakbym nie wiedział, cały czerwony ekran. Dwa granaty. Kto nimi strzela? Tak, strzela granatami. No, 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 no. To jest geniusz. Łapcie flesza, kmiecie. Dobra, szybko chować się, szybko chować się, bo ginę, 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 ginę. Ginę, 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 ginę. Zginąłem. Nie zginąłem. Dobra, wiecie co? Chyba tego nie przejdę teraz. Albo przejdę. Ta misja jest zbyt długa, a ja mam mało amunicji. A pistolecikiem gówno im zrobię. No wal się na ryj! Gdzie on tego granata rzucił? Aha. Już wiem gdzie. Coś we mnie strzela? Gdzie? Skąd? Yy, właśnie. Yy, mam jeszcze yy, zaplanowaną trzecią serię. Nawet czwartą chyba. Z gry Prototype dwa. Jeśli nie wiecie, co to jest gra, to właśnie teraz zatrzymajcie sobie filmik i wbijcie na YouTube'a zobaczyć. Moim zdaniem jest to bardzo fajna gra, więc dlaczego miałbym jej nie nagrać?
Ym, to jest po prostu gramy tam kampanię, musimy przejść ją. Tam pokonujemy różnych gra-, yy, nie graczy, tylko różne tam bossy są. A potem co wam teraz będę mówił. Jak będzie seria, to zobaczycie. Jeszcze nie wiem, czy będzie. Być może program mi nie będzie do nagrywania działał w tej grze. Czekajcie, gdzie ja mam iść? Mam iść tam. Tutaj mam iść. Okej. Dobra, tutaj fajne czołgi będą jechały. Cześć. To są nasze czołgi. Chyba. No tak, tak, bo to jest taki... Widać poza tym, że to jest nasz czołg, że żołnierzy. To są nasi. Mamy iść do góry. A nie, mamy iść tutaj za tym typkiem. Czyli do góry. Mamy tu się wbić. Uuu, no, no, no. Kurczę, ja mam mało amunicji. Powiem wam. Wiecie co, może sobie pistolecika wezmę. Lagi, lagi! Sorry za lagi. Mam nadzieję, że nie przeszkadzają wam te lagi. Jak tak, to naprawię to. Okej. Zrobiłem cięcie, bo oni się tak ślimaczą, że mi się czekać nie chciało. Znaczy, raczej wam się czekać by nie chciało. I co, już przeszłem misję? Raczej tak. Dobra, no to ja zaraz się z wami spotkam. A spotkamy się już w kolejnej misji, więc cześć! Dobra, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, w kolejnej misji. <laughs> Miałem mówić, że w kolejnym odcinku. A w ogóle zacząłem początek, jakbym witał się do kolejnego odcinka. Ale dobra, kij tam. Przejdziemy tą misję i skończymy. Uhuhu! Co to się stanęło? Wiecie co, wyłączę to. Wypadł ode mnie! Wal się. Dawno w to nie grałem, może dlatego jestem taki słaby i nieogarnięty, że nie wiem co robić. Mm, co tam strzelosz? Co tam strzelosz, kapitanie? Tutaj wyleci, muszę mu pomóc. Gdzie go... Ty, no co to dostajesz? Od kogo? Pewno nie ode... What? Jakby to było multiplayer, to przecież ja już bym chyba czwarty level wbił.
Bum, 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 bum. Kogoś mam tu rozrąbać? Tak. I chyba nawet wiem już kogo. Tak, wiem, że zaraz zginę. Wypadł. Dobra, kogo ja tutaj mam zjechać? A was chyba, o sorry. Gin! Dziękuję. Au! Wypadł! Jak ja mam wziąć swoją broń? Gdzie jest moja broń? What the hell? Jako, coś ja za gówno sobie wziąłem. No dobra, leję na to. Halo. Dobra. Znaczy wiecie co, chyba nie wiem, czy przejdę całą misję, bo ona jest deka długa. Aha, jeszcze wam powiem, że w pierwszym odcinku z nowej serii, czyli Battlefield trzy, jak nagrywałem, to możecie zauważyć, że się ciągle powtarzałem i nie wiedziałem, co czasami powiedzieć, ale to jest tylko spowodowane tym, że po prostu miałem, yy, nie wiem, tak jakbym pierwszy odcinek na YouTube'a nagrywał, nie że z jakiejś gry, że nowa seria, tylko po prostu pierwszy odcinek, że dopiero kanał zaczynam, że wiecie, trema, stres, że nie wiadomo co powiedzieć i właśnie tak się wtedy czułem. Ale teraz już ogarniam wszystko, nie wiem czemu tak wcześniej wtedy było. <laughs> Dobra. Tutaj co mamy tutaj mamy zrobić? Tego zabić na pewno, ciebie też. Ale ta broń gówniana strzela, czekajcie, muszę sobie wziąć coś lepszego. To ma mało ammo. Dragunow, mało ammo. Dobra. Kontakt na wiadukcie. Uj, granat. Dajcie mi to. Pyk, pyk. Ah, już do przeładowania. Przeładowania. Ja chyba w heada dostałem. Nie chyba, tylko tak. Zaraz zginę. Bier wyrzutnie rakiet. Ja chcę tą broń. Dziękuję. Dajcie mi to. Nie strzelać we mnie, bo was roztłukę. Nie strzelać we mnie, bo was roztłukę. Ale fajna rakietka. Yy, no. O. Jak miło. Bum, nie żyjesz. Bum! Nie żyjesz? Żyjesz. Dobra, nie żyjesz. Ładnie! No ba. Jest tu któryś jeszcze? Bum.
O, jeszcze jest jeden? Gdzieś? O Jezu! Okej. Dajcie mi to. Muszę to brać? Nie. Nie muszę. Gdzie ja mam iść? Wow, ale jasno. Ale jasno, to flara jest gdzieś. No, już nie ma. Mm. Co to? Znaczy, rakieta. Co tutaj tak strzelają? What? What? O mój Boże, nie lubię tej misji. Ona jest trudna. Ona jest trudna. Ona jest trudna. Granaty tu latają. Zostaw mnie. Nie ruszaj mnie. Zostaw mnie, nie ruszaj mnie. Wygram to, bo muszę. Ha, wyleciał <laughs> na klatę. <laughs> O, dobrze, że na tym nie stałem. Ty, zostawcie mnie. O, dobra, to. O! Dobra. Tak, tą broń to ja lubię. Łapcie granata. Ja nie chcę na ryj granata. Dobra, patrzcie, jak to się robi. Pyk! Bum! To Jezu, ginę! Co ja wziąłem? Co ja wziąłem? Co ja wziąłem? Fuck! Czekajcie, co ja wziąłem? Gdzie jest moja broń? Gdzie jest moja broń? Gdzie jest moja broń? Gdzie jest moja broń? Nie ma mojej broni. Uhuhu, ile ammo! Dobra, jednak wolę to.
Bravo six, be advised. More hostiles assembling to the west of your position.
Dobra. No i to się skill nazywa, nie? Gdzieś dostaję dupy.
Uh, negative, Bravo six. There's an enemy Z P U to the south of your position.
Wiecie co, wolę się tu schować.
Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers.
Gdzieś mam iść? Tam mam iść.
Over.
Ła, hopsaj. Dobra. Coś tam mam zniszczyć. Boję się co, bo nie chcę zginąć od razu. Nie trafiłem. What the fuck, gdzie ja wyszedłem? Wypadł ode mnie. No wypadł, mówię, no co za śmieć. No zostaw mnie. Jestem już zbyt daleko, żeby teraz zginąć. Dobra, jestem z powrotem. Tym razem już ich pokonam, bo mam max H P. Dobra.
Dobra, muszę się odsunąć na bezpieczną odległość, ale po co, jak mogę już to buchnąć? Lagi, lagi.
Got air support on the way, but they need our exact location. Plant the I R beacon and get their attention. Out.
Dobra, wiem co mam robić już. Muszę tutaj... Tutaj gdzieś jest jakiś znaczniczek, który chyba ja muszę uaktywnić. O, sorry, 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 sorry. Postawiony znaczniczek.
Okay, positive I D on your sparkle. We're coming in hot from the northeast.
Oni już lecą gdzieś skądś. No, widzicie, lecą.
Stand by.
Chyba pomogę wam, chłopaki. Hej. Zarąbiście. Nie wiem skąd, ale dostałem, nie? Ale mi grę zwiesiło, o lolu. Dobra.
Uh, two, you see anyone left down there?
To chyba jest koniec.
Negative. We got 'em. Roger that. All targets destroyed.
Raczej tak.
We're out of here. Good luck, boys.
Koniec misji.
Out.
Znaczy chyba.
Command, L Z is secure.
Nie pamiętam.
Bring in the engineers and let's get this tank moving.
No, woda. Hi.
Roger that.
Zrozumiałem. Dobra, no to lecimy na zbiórkę tutaj.
Let's go!
Mm, tutaj przy czołgu. Dobra. No. Dawaj szybciej, bo czasu nie mam.
Listen up. We don't have much time to get this tank out of here.
Mhm. Tak, tak, teraz to rysujesz palcem.
We'll take up defensive positions around the bog here, here, and here, and buy the engineers some time to get the tank moving.
<laughs> No, tu jedziesz czołgiem, a ja ci to usunę moim, moją bronią.
Hoorah!
Dobra, koniec misji, więc dzięki za oglądanie już chyba trzeciego odcinka z tej gry, albo nawet czy czwartego, już nie pamiętam. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku, być może skala, z Call of Duty cztery, być może z B F trójki. Siemaneczku!